I perełeczki, najdroższe, najukochańsze. Będę miała dla Was teraz taką turbo niespodziankę, kochane. Bo mamunia dzisiaj odgrzebała w czeluściach, za szamponami, za maskami, przygnieciony, przykochane, piękne panie, normalnie zakopany. W końcu dziewczyny odkopaliśmy. Kochane moje, mam dla Was oryginalny Retinal Shot od Celimaxu. Wszystko, dziewczyny, jest oryginalne. Kochane, nieskromnie powiem, że czekałyście ponad tydzień chyba, aż tam Tomasz magazyn przetrzepie i przeniesiemy część dziewczyny. Poczekajcie sekundkę, muszę tutaj sobie, a może tę naklejkę, o, już, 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 już do Was mówię, już do Was wszystko tutaj Wam pokazuję. Skarby. Ja szybko podam Wam w pierwszej kolejności, skarbeczki moje, cenę i kod, bo cenę macie 36 zł, moje piękne panie. Kod 12 681. Krem Booster, dziewczyny, z retinalem. Nie mylić, kochane, piękne panie, z retinolem. Przepetarda. Krem to jest, dziewczyny, intensywna kuracja przeciwzmarszczkowa. Totalnie, dziewczyny, zaprojektowany w celu intensywnej rewitalizacji skóry, pozbycia się zmarszczek, wypełnienia, dziewczynki, kochane moje, obwiśnięć i zwiotczeń. Ma 1%, dziewczynki, kochane moje, pantenolu, 3% Matrixa 3000, czyli takiego czegoś, jak tutaj miałyśmy, dziewczyny, na poprzednim pościku, serum, dziewczynki, dokładnie też z takim, kochane moje, podobnym składem. A także ma niacynamid, dziewczyny, i adenozynę, kochane, piękne panie. Zawiera 0,1% retinalu. Dziewczyny, redukuje zmarszczki, głębokie linie, poprawia elastyczność skóry, jędrność, zwęża pory, rozjaśnia przebarwienia, wyrównuje koloryt skóry. Całkowita petarda. No i jest odkopany. Łapcie sobie, dziewczyny, cenę macie petardę 36 zł. Myślę, dziewczyny, że tutaj jest też produkt, który powinna sobie każda z Was do koszyczka przygarnąć, bo będziecie przezadowolone, dziewczyny. Mega ode mnie polecajka. No co Wam powiem, tak? Odłożyłam sobie sama, bo takiego produktu aż szkoda, żeby nam koło nosa przeszedł. Dziewczyny, kolejną mam dla Was torpedę.
Wyczekaną torpedę, skarbeczki moje, wasz seria Olaplex Szampon, tylko tego jest bardzo mało, dziewczyny. I tutaj bardzo polecam, skarby moje, stężyć, zagęścić mega ruchy, kochane, piękne panie, bo mówię, to nie jest sztuk nie wiadomo ile, dziewczyny, jest tylko kartonik, więc kto pierwszy, tak na dobrą sprawę, ten lepszy. Dziewczyny, mamy pierwszy raz szampon niebieski, skarby moje, ale nie mylić go, że to jest jakiś szampon tonujący bądź, kochane moje, barwiący włosy na niebiesko, tak jak w postaci szamponów, które właśnie Wam pokażę, fioletowy między innymi. Dziubunie. Jest to bardzo głęboko oczyszczający szampon do skóry głowy. Wystarczy umyć nim głowę raz w tygodniu. Kochane moje, po prostu jest cudowny. Usuwa wszystkie zanieczyszczenia ze skalpu skóry głowy. Wszystkie, dziewczyny, problemy z upierzem, łojotokiem, wszystko sobie wyeliminujecie, dziewczyny. Ma opatentowaną technologię odbudowy, dziewczynki, kochane moje, mostów dwusiarczkowych Olaplex. Do wszystkich rodzajów włosów będziecie zachwycone. Szampon kosztuje tylko 32 zł, dziewczyny. Jest kod PUPSIK 12 749. Bierz ta, dziewczyny, bo reszta petarda, skarby. Następna petarda to tutaj macie, skarbeczki moje, szampon ten No 4, szampon turbo odbudowywujący zniszczone włosy. Dziewczyny, to już jest szampon do mycia w dniu powszednim, dziewczyny, i codziennie, jeżeli ktoś ma taką potrzebę. Szampon, który zagęszcza włosy, wzmacnia cebulki, odbudowywuje, dziewczynki, te właśnie włókna uszkodzone. Torpeda, dziewczyny, nad torpedami, 32 zł, kod PUPSIK 12750. I oczywiście teraz mowa, dziewczynki, o Olaplexie, fioletowym szamponie tonującym do włosów blond, siwych z pasemkami, do włosów, dziewczynki, o jasnej tonacji, żeby pozbyć się całkowicie żółtych odcieni, przepięknie, dziewczyny, nadać platynowy kolor tego blondu, dziewczynki. Mega Wam polecam, tutaj będziecie miały najlepszą serię szamponu tonującego. Nie znajdziecie chyba lepszego, dziewczyny. Wiecie o tym, że szampony w sieci minimum powyżej 100 zł, ale to jest minimum, dziewczyny. Cena szamponu sięga tak od 140 do 160, nawet, dziewczyny, ponad 180 zł. Także tutaj bardzo się skupcie, mam bardzo mało. 12 751, ten fioletowy, 32 zł. Dziewczyny, płatki pod oko Botox. To są te fioletowe płatki od Kormesików. Płatki też pokochajcie, bo skóra pod oczami, dziewczyny, jest bardzo cienka i ona bardzo szybko ulega procesom starzenia. Dzióbeczki moje, pięknie liftingujące, pięknie wypełniające zmarszczki, one są w delikatnym kolorze fioletowym. Cudownie, dziewczyny, naciągające skórę.
Eliminują sińce, obrzęki. Przefantastyczną mam dla Was cenę, dziewczyny. Do dzisiaj macie takie szaleństwo, że naprawdę Wam powiem, skarby. I jutro będzie jeszcze większe szaleństwo. 10 zł na płatki. Kod pupsik 7300. Następna torpeda, dziewczyny, nad torpedy to dojechały chusteczki, wasze ukochane chusteczki do plam, dziewczyny, na odzieży. Wystarczy, że cokolwiek kapnie, no nie wiem, buraczki Wam upadnie, czy coś, jakiś tłusta plama z obiadu, czy się oblejecie sokiem, czy nie wiem, dzieciak się upapra w czymś. Dziewczyny, to jest mistrzostwo świata. Do torebuni genialne chusteczki odplamiające. W ułamku sekundy pozbędziecie się plamy. Dziewczyny, weźcie sobie, kochane moje, 3 zł tylko, kod pupsik 11 660. I zrobimy na następnym filmiku kolejne sztosy, dziewczyny. No dzisiaj Was rozpieszczę w pielęgnacji, myślę, że maksymalnie.